Swoją drogą zatrzymania posła Romanowskiego, który posiada immunitet Rady Europy, mamy sytuację, że w jego sprawie, ponieważ prokuratura polemizuje w ogóle z czymś takim jak immunitet Rady Europy, rozpatrywać miało trzech sędziów te zażalenie prokuratury. Po pierwsze, prokuratura już w ogóle polemizuje z immunitetem Rady Europy, gdzie stanowisko jest jednoznaczne. I co się dzieje? Szanowni Państwo, skład miał być poszerzony i jedna z sędzi, która miała orzekać w tej sprawie, ponieważ była podwładną, wyłączyła się, co jest oczywiste, nie budzi to wątpliwości. Ale pan Krzysztof Chmielewski, znany skądinąd z aktywności politycznej, sędzia postanowił, że weźmie sobie ad hoc tą sprawę i wyłączy innego sędziego, bo tak sobie uważa, bez żadnego podstawu, bez żadnego trybu, po prostu tak przekracza swoje uprawnienia i ustala de facto skład sędziowski. Szanowni Państwo, mamy do czynienia po pierwsze z możliwością popełnienia przestępstwa przez pana sędziego Krzysztofa Chmielewskiego. Na tę okoliczność przygotowane jest zawiadomienie do prokuratury, które zostanie złożone. Oprócz tego chciałbym przybliżyć postać pana sędziego, który tak, po pierwsze, w aktywny sposób podaje wpisy Donalda Tuska, które nawołują do wyborów na określoną opcję polityczną. Mówi, że nienawidzi PiSu, pisze to wprost. Jest aktywny, jak to określa się w jego środowisku, w walce z Prawem i Sprawiedliwością, ze Zjednoczoną Prawicą. Wyraża w sposób werbalny czy też pisemny swoje stanowisko, że tak jak to określa, nienawidzi PiSu. Udostępnia wszystkie możliwe wpisy, które atakują Prawo i Sprawiedliwość, które uważa za właściwe, podaje dalej, które są polityczne, ale co ciekawe, w przeszłości życzył on panu ministrowi Zbigniewowi Ziobrze odebrania immunitetu, skazania. Co więcej, do pana ministra Romanowskiego napisał, że chyba powinien zmienić leki czy też lekarza, zupełnie w innej sprawie. To jest osoba, która absolutnie nie powinna mieć nic związanego z wymiarem sprawiedliwości, bo jest zaangażowana politycznie. To jest pogwałcenie konstytucji i pogwałcenie możliwych wszystkich etycznych zasad funkcjonowania w wymiarze sprawiedliwości. Nie może być tak, że sędzia, który w sposób oficjalny wyraża negatywny stosunek do partii politycznych, przejmuje sprawę, która jest związana z politykiem tej opcji politycznej. Nawet sama jazda autobusem według orzecznictwa codziennie rano z sędzią powoduje, że powinien on się wyłączyć. A jak nazwać aktywny udział sędziego w mediach społecznościowych, który wprost nie tylko krytykuje, ale popiera poprzez swoje wpisy, udostępnienia inną opcję polityczną, a wobec Prawa i Sprawiedliwości wyraża stosunek negatywny, mówiąc o nienawiści. Dlatego to zawiadomienie do prokuratury powinno być absolutnie tutaj kluczowe, jeżeli chodzi o dalsze funkcjonowanie również tego sędziego, ponieważ mamy do czynienia niewątpliwie z możliwością popełnienia przestępstwa przez ustawianie składu sędziowskiego. To jest, szanowni państwo, Białoruś.
Ja dziwię się, ponieważ czas jest taki, że płynie. Za jakiś czas może się okaże, że ciekawy sygnalista potwierdzi informacje, które mamy, że politycy bezpośrednio wywierają wpływ na składy sędziowskie i orzeczenia. Jeżeli ktokolwiek dzisiaj z polityków czy sędziów twierdzi, że ktoś jest głupi i nie zabezpiecza siebie samego przed sprawiedliwością w przyszłości, to jest w błędzie. Ja mogę Państwu zapewnić, że wielu sędziów obawia się o dalsze funkcjonowanie i w odpowiedni sposób zabezpiecza materiały, które w przyszłości posłużą do postępowania prawno-karnego, a wobec sędziego Krzysztofa Chmielewskiego niewątpliwie tutaj będzie musiało być jakieś postępowanie wyjaśniające. Z jednego prostego względu. Nie wyobrażam sobie, żeby ad hoc, bez podstawy prawnej wyłączyć jakiegokolwiek innego sędziego, nie ma zgody na to, a po drugie ustalać skład sędziowski, a po trzecie być tak zaangażowanym politycznie. Wymiar sprawiedliwości nie może. Jeżeli ktoś chce się bawić w politykę, to nie zdejmie togy. Dziękuję.
Proszę Państwa, tak, jeżeli Państwo pozwolą, jeszcze dwie sprawy. Po pierwsze, jak zaznacza pan mecenas Lewandowski, obrońca pana ministra Romanowskiego, wszystko to, o czym mówił przed chwileczką pan poseł Ozdoba, znajdzie się w opisie sytuacji skierowanej do przewodniczącego Zgromadzenia Ogólnego Rady Europy. Ta sprawa jest obserwowana w sposób szczególny, jak Państwo doskonale o tym wiecie i nie ulega wątpliwości, że to majstrowanie, że tak to określę, przy tym składzie sędziowskim zostanie dokładnie opisane i przedstawione przewodniczącemu Zgromadzenia Ogólnego Rady Europy. I druga, moim zdaniem ważna rzecz, zapewne europosłowie tego przypilnują. Otóż ta sprawa zostanie także opisana w dorocznym raporcie Komisji Europejskiej dotyczącym stanu praworządności w krajach Unii Europejskiej, w tym w Polsce. Przy czym ten raport z 2024 roku moim zdaniem nie będzie już pisany przez ruskich agentów, jak ta sprawa pana Gonzalesa, która ewidentnie została wprowadzona do raportu o stanie praworządności w 2023 roku przez ruskich agentów. Dziękujemy bardzo.
Drodzy panowie, szanowni, 214 tysięcy złotych ponoć jest już w dokumentach przesłanych przez RCL do PKW, tak donoszą dziennikarze Money.pl. No, to jest kwota wyliczona na pracę, wynagrodzenia dla osób, które były zatrudnione w RCL-u, a jednak prowadziły kampanię posła PiSu Krzysztofa Szczuckiego. To już jest połowa tej kwoty, która przewyższy ten 1%, po którym będą problemy z subwencją dla PiSu. Czy no, nie obawiają się panowie, że te dokumenty, te wyliczenia będą gwoździem do politycznych problemów trumny w tym przypadku?
Żeby wbić gwóźdź w trumnę, trzeba najpierw być pewien, że to jest gwóźdź.
I dopiero później można by było zweryfikować. To, że ktoś coś przypuszcza, to akurat, wie pan, no, przypuszczać można różne rzeczy, to może Campus Polska posłuży jako element jawnej agitacji, również przy udziale stacji prywatnych, które wprost mówiły, że to jest element kampanii wyborczej, nikt tego nie ukrywał i co? Tutaj w tym wypadku, szanowni państwo, no to, że ktoś sobie pracuje, nic nie oznacza, że prowadzi kampanię wyborczą. Czyli ja rozumiem, że jest usilne szukanie próby odebrania, zamordowania de facto finansowego opozycji w Polsce, bo do tego dąży dzisiaj rząd, bo takie mam podejście. Raz ustawia skład sędziowski, raz próbuje zabrać subwencje, ale szanowni państwo, wczoraj chyba pan minister, może będzie minister, bo się bawi w politykę, redaktor Michalski napisał coś takiego, że jest opinia do spotów wyborczych ministra Zbigniewa Ziobry. A widział pan tą opinię, panie redaktorze? A ta opinia jest taka, że można to zrobić i że to nie jest kampania wyborcza.
Ale ja tu o RCL pytam.
Ale ja rozumiem, ale co jest w tytule? Że jest opinia, która zagrozi subwencji Prawa i Sprawiedliwości, że tej opinii miało być, że ten spot będzie kampanią wyborczą.
A wie pan,
No ale to wie pan, ale albo jesteście poważnymi dziennikarzami, albo nie.
Jajo.
Pana akurat, no ale to nie wie pan, no można pajacować, zrobić z siebie wszystko, ale no jakby, no tylko, że nie nazywajcie się dziennikarzami.
No dobrze, a czy jednak pajacowaniem, panie pośle...
Ja nie mówię o panu, ale jeżeli dziennikarz, wie pan, ja mam wątpliwość, jak widzę te wpisy, dziennikarz powinien chyba doczekać prawdy. Pan zadał pytanie, czeka pan na odpowiedź, będzie pan polemizował cokolwiek i to okej, ale jeżeli chcecie ustawiać sobie coś takiego, nawet opinię, to dążcie do tego, żeby tą opinię pokazać.
Pan dziennikarz.
Jakby pan zobaczył całą tą opinię, to pan zobaczy, że Michalski zrobi się po prostu zwykłego pajaca, nie dziennikarza, bo ta opinia nie jest, no ale jak nazwać dziennikarza takiego, no.
Ale panie pośle, no dobrze, ale ja bym wrócił do clou mojego pytania. Gdyby tak było, że pracownicy RCL-u w czasie pracy, w urzędowych godzinach wysyłają maile, ustawiają konferencje prasowe kandydata PiS-u w wyborach, pytają, jakie media będą, załatwiają ludziom, którzy zawieszają billboardy pół litra flaszki.
Bardzo proszę.
No to są zadania ludzi z RCL-u?
Nie znam takich faktów. Jeżeli ktokolwiek na przykład jedzie na konferencję prasową, to nie oznacza, że od razu prowadzi kampanię wyborczą.
No są takie maile.
To też jest co innego.
Proszę Państwa, o tym, co mówił pan poseł Ozdoba, no, sprawa kampusu jest tu rzeczą ewidentną. Co więcej, tu mamy do czynienia z finansowaniem kampanii wyborczej Platformy ze źródeł zagranicznych, co jest wprost zabronione polskim prawem. Więc to jest niebywały skandal. Jakbyście Państwo byli uprzejmi podrążyć ten temat, to byśmy byli bardzo wdzięczni.
A jeszcze jedno pytanie, jeśli mogę. Co będzie z prezes, wiceprezes Szydło, bo bardzo gorąco wokół jej nazwiska.
Proszę
Apeluję do panów z PiS-u, żeby nie grywali jej nazwiskiem w mediach.
Państwa, proszę być spokojnym o losy pani premier Beaty Szydło.
To nie do mnie.
Pani premier Beata Szydło jest posłem do Parlamentu Europejskiego, niezwykle ważnym posłem i zapewne będzie w kierownictwie Prawa i Sprawiedliwości po zbliżającym się kongresie. Proszę być o to spokojnym.
Ale to skąd te wpisy Beaty Szydło? No bo sama publicznie to rozgrywa.
Proszę Państwa,
Ma pan żal
Proszę Państwa, bardzo proszę, ja rozumiem, że bardzo Państwo się interesujecie losem Prawa i Sprawiedliwości, jestem Państwu za to bardzo wdzięczny, ale bardzo proszę się o to nie martwić. Jesteśmy stabilną, dużą partią polityczną, a będziemy jeszcze większą.
Ale to dobrze, to inaczej zapytam, to do kogo Beata Szydło to pisała?
Proszę Państwa, pani premier Beata Szydło ma prawo do publicznych wypowiedzi. Bardzo często w naszej partii zdarzają się polemiki. Jesteśmy partią demokratyczną, wbrew temu, co czasami Państwo o nas mówicie i piszecie, ale proszę się nie martwić o nasz los. Jesteśmy bardzo dużą partią polityczną i będziemy tej jesieni jeszcze większą.
Ale trzeba docenić, że dziennikarze się zainteresują chyba tylko Prawem i Sprawiedliwością, bo podwyżki cen Polaków, czy problemy Polaków nikogo
No,
Ale czym się będą interesować, jak z państwem rozmawiamy?
nie interesuje. Ale no wie pana,
Później powiecie, że się z wami nie interesujemy.
ale nie, po prostu ja uważam, że w pewnym momencie to byliście Ziobro 24 po prostu.
dobrze by było, dobrze by było, żebyście Państwo zainteresowali się ceną pizzy z Jagodna.
No i to jest problem, wie pan, bo nie zajmujecie się rządzeniem, tylko przeglądaniem władzy.
Ponoć sięgnęła już kwoty 60 zł.
Tak.
Prywatny biznes, panie pośle.
60 zł. To jest poziom cen bardzo niepokojący już. Myślę, że wszystkich konsumentów, także środowisk, które Państwo reprezentujecie.
Jeszcze o losy, <clears throat> panowie, o losy prawicy chciałem zapytać, bo dzisiaj Krzysztof Bosak ciekawie powiedział o wyborach prezydenckich, że wyobraża sobie prawybory prezydenckie na całej prawicy, czyli jak rozumiem i kandydat Konfederacji rywalizowałby z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości.
O.
Jak państwo się rozpatrujecie na tego typu propozycje i jak oceniacie państwo też propozycję Bosaka, żeby to Sławomir Mentzen reprezentował Konfederację w wyborach?
Proszę Państwa, sprawy Konfederacji, wyboru kandydata Konfederacji nas nie interesują. To jest oddzielna partia polityczna i to ona decyduje, kto będzie ich kandydatem w wyborach prezydenckich. Natomiast my przygotowujemy swoją kampanię. Jak Państwo wiecie, badane są różne nazwiska, te badania są bardzo głębokie i na jesieni Państwo dowiecie się, kto jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich.
Czyli prawybory wykluczone, jak rozumiem, razem z
Proszę Państwa, jesteśmy oddzielnymi partiami politycznymi. Każda partia polityczna stara się wystawić swojego kandydata w wyborach, więc proszę Państwa, naprawdę największa partia polityczna w Polsce nie będzie robiła prawyborów z innymi partiami politycznymi. To jest wykluczone.
Czy pan minister Ozdoba się z tym zgadza?
Ja co innego prawybory wewnątrz tej prawicowej partii, a nie z Konfederacja chce, to może bardzo otwarcie apelujemy, żeby poprzeć kandydaty Zjednoczonej Prawicy, bo nie ukrywam, że tu trzeba patrzeć na dobre proporcje. No chyba że chcą iść z Donaldem Tuskiem i z Rafałem Trzaskowskim, no ale to już jest ich decyzja, chyba dla Polski to nie byłoby najlepsze.
Czy panowie są już pewni, że suwerenna Polska połączy się z Prawem i Sprawiedliwością na kongresie, który już jest pewny, bo zapowiadany oficjalnie?
Musimy uzbroić się w cierpliwość, to nie jest tak, że tak łatwo negocjuje się i z Prawem i Sprawiedliwością, i z nami, więc musicie to trochę poczekać, no ale no to, że Zależy wszystkim na jedności, to nie jest tajemnica, tylko na pewno wiele jeszcze trzeba formuły zmienić, jeżeli chodzi również o pewien element funkcjonowania obozu. To jest taka moja już opinia.
Rozumiem, że pan poseł podziela.
Proszę Państwa, no, jesteśmy w jednym klubie parlamentarnym. Miejmy nadzieję, że jesienią będziemy w jednej partii.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.